Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak grać E pięćdziesiąt, nie jest to oczywiście E pięćdziesiąt M. W przyszłości na pewno wam zaprezentuję E pięćdziesiąt M, teraz niestety jeszcze go nie odblokowałem, znaczy jestem blisko do odblokowania, bo mam sto dwadzieścia trzy tysiące expa i sto trzydzieści jeden jest na E pięćdziesiąt M, więc tak naprawdę jedna dobra bitwa i pomnożone exp razy dwa i jest, mamy bitą M-kę. Ale dzisiaj jest odcinek o E pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o ten czołg, to fajny czołg naprawdę, przyjemny na randomki, troszeczkę pancerz nie pozwala, dostał oczywiście on buffa do pancerza wieży, chyba górnej płyty z tego co pamiętam, więc troszeczkę więcej odbijamy, ale to jest tak, że jak was rzuci na ósemki, siódemki, to wtedy ewidentnie odbijamy te pociski, ale jeśli tak normalnie, to no zbyt dużo odbić nie zauważycie na tym czołgu. Ma spoko działo też, bo zostało chyba zbuffowane, nie pamiętam co tam było dokładnie zbuffowane, ale coś tam dodali. Yy, jeśli chodzi, chyba tam stabilizacja, takie bardziej rzeczy, bo celność z tego co widzę to jest jak widać taka sama zero dwadzieścia sześć, więc no raczej nie została zbuffowana celność. Yy, jeśli chodzi o załogę, to mam tą samą co w, w poprzednim, czyli Panterce dwójce. Yy, moduły czerwone ten, yy, i oczywiście duże zestawy, jak zwykle jak expie. Yy, dzisiaj sobie widziałem, że mamy takie misje nawet spoko, wygrać trzy bitwy, więc jak się uda trzy bitewki zagrać i wbijamy to, to będzie spoko. Jeśli chcecie coś napisać, jeśli jakiś komentarz dotyczący E pięćdziesiąt, to zapraszam do komentowania. Jeśli chcecie jakieś pytanka zapytać, jak się nim gra albo coś, to zobaczcie film do końca, napiszcie wtedy swoje odczucie, komentarz, będzie bardzo miło. Możecie oczywiście pozytywny, pozytywną łapkę w górę oczywiście wbić, jeśli wam się odcinek spodoba. No i będziemy ruszać do bitwy oczywiście. Już na wkrótce, jak będzie nas losowało do bitwy, powiem wam krótko tak parametry. Mamy uszkodzenie trzysta dziewięćdziesiąt, penetrację dwieście trzydzieści na zwykłym pocisku. Na goldzie ona już oczywiście wzrasta, jak można zauważyć, do dwieście siedemdziesięciu, więc jest spoko. Szybkie pociski mamy, dobrą celność, tak jak mówiłem, i skupianie. Yy, mamy dobry rozrzut, raczej rozrzut, bardziej chodzi o stabilizację, dobra jest nawet. Życie mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt, pancerz taki, bo, tak jak mówiłem, na niższe tiery. Mobilność jest przyzwoita, dopiero jak odblokujecie, odblokujecie najlepszy yy, silnik. Maksymalna prędkość to sześćdziesiąt, zarąbisty ton, czołg do taranowania, bo sześćdziesiąt trzy tony aż waży. Maskowania to ten czołg nie ma, zasięg widzenia mam w tym momencie czterysta siedemdziesiąt i zasięg sygnału osiemset szesnaście. Rzuciło nam murowankę, którą zagramy sobie w prawą stronę na pewno. Zobaczymy jak będzie.
Mam nadzieję, że będzie spoko. Rzuciło nas spoko nawet, bo ósemki z dziewiątkami. No, dobre losowanie na pewno. Yy, no, ma, nasi się tak rozjeżdżają, że niby gramy prawą stroną. No jeszcze zobaczymy, jak bardzo zagramy tą prawą stronę. Mm, dobrze, a więc sobie pojedziemy oczywiście na pozycję yy, snajperską, pomóc naszemu lejtowi, tylko ja chyba nie zdążę jeszcze. Teraz dopiero jak maksymalną prędkość osiągnąłem, jak widać, sześćdziesiąt na godzinę, więc jest naprawdę spoko. Yy, tak jak mówiłem, kamuflażu ten czołg nie ma. Widać naszego kumpla z E pięćdziesiąt, że no, kamuflaży to my nie mamy. Yy, przejechał sobie, no nie było to może takie szczere pole, ale przejechał sobie oczywiście yy, przy lasku, więc nie powinno być aż tak źle. Yy, dobra, tutaj widzę koleś, coś próbuje, próbuje, ale chyba się nie uda. Wszystko zależy od tej E pięćdziesiąt. No, kliknę mu, że mu pomogę. Kurde, źle wymierzone, a moglibyśmy już go ściągnąć, szkoda, będzie takim zongiem dla nas, bo zaraz gdzieś tutaj wychyli się u góry E pięćdziesiąt inna, okej. No i mamy ładne cele oczywiście do obijania, to jest zarąbista naprawdę pozycja, jeśli chodzi o takie właśnie ostrzeliwanie przeciwników. Chyba coś innego weszło, bo wątpię, że trafiłem yy, w ziemię. Okej. E pięćdziesiąt znowu wjeżdża, czyli gdzieś tutaj będzie. Chyba nie trafiliśmy jej. Okej, ten bulldog będzie prawdopodobnie miał zaraz spota gdzieś tutaj. Nie, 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 konkurent nie wyjeżdża, szkoda. Eee, kurde, bulldog nie wiem, czy miał przebitkę, chyba nie. Chłopaki widzę, że tutaj wyjeżdżają, zaczynają wyjeżdżać z prawej strony, trochę tak niebezpiecznie się, ale oni dopiero do środka wjechali, więc wszystko jest możliwe. Na razie nie dajmy się głupio obijać. Yy, ja sobie zniszczę ten domek. On może być później przydatny naprawdę. Yy, Okej. Okay. Jestem ciekaw, gdzie ten I M X uciekł. No, albo chyba, że z siedemset trójka nie ma takiej załogi, albo no, nie spotuje zbyt dobrze na pewno. Dobra, ładnie, czterysta trzydzieści jeden. Ma stokowe działo ten konkurent, to jest super. Pozwoli nam to duży damage zrobić w późniejszym czasie. Odbiłem się, ale to chyba górną płytę zeszło. No, no musiało na górną płytę zejść, jeśli nie przebiłem. Ładnie. E pięćdziesiąt, dobra. Konkurent się wychylił, spoczko. Dobra, coś tam zaczynamy dingać, ale to nie są wartości oczywiście ogromne. Mamy delikwenta. Pyk. Ładnie, trzysta dziewiętnaście, bardzo słabo nam polosowało. Ładnie, dobra, farmimy sobie, bardzo fajnie. Conqueror, ok. Zaczynają tutaj nam goście wyjeżdżać. Troszkę niebezpiecznie. Kurde, musiałem w działo walnąć, masakra. Dobra, teraz trzeba uważać, bo jesteśmy w małym krosie. Raczej my mamy ich w krosie, tylko zobaczymy, jak to będzie. A tu czołg dojeżdżający powinien spotnąć. Też potrzebuję pomocy, weźmy mu, kliknijmy. Ładnie.
No na pewno będzie nas dziurawić, ale no A P K nas dziurawi? To jest na przykład dla mnie dziwne. dwa tysiące siedemset mamy, troszeczkę mamy oczywiście odbite. No niestety, nie polosowało nam działo celnością. zero dwadzieścia sześć, dobrze mówiłem? Chyba tak, zero dwadzieścia sześć, więc liczymy na celność, tylko nie w takim sposobie, że będziemy wszystko trafiać, bo wiemy, Grill ma na przykład zero dwadzieścia dwa na czerwonym ulepszonym celowaniu i też on jakoś super nie trafia. Yy, lubi sobie tak czasami kalafleki rzucić. Ładnie. Tu jest czołg, tu jest czołg. Pomogę ci, dawaj, dawaj. Najbardziej ciekawi mnie, gdzie są te E pięćdziesiąt. Nie są w Plutonie? Nie, to z Conqueror jest w Plutonie z E pięćdziesiąt. Oni chyba są na strzała. Nie mam X V M-a niestety, więc nie powiem jakichś tutaj szczegółów. Ale ładnie spotuje Turtle. Ładnie, ładnie spotuje na pewno. No, ładnie spotuje. Bo chłopak nam właśnie wyspotował. Teraz pytanie, czy Arta pomoże, czy coś innego może pomóc, no. Okej, pytanie, co nas wyspotowała z której strony. Może jakiś by U D do nas podjechał? Nie mówię, że nie, nie. O, ładnie ściągnięte. Dobra, trzeba stąd zmykać, bo sami jesteśmy. Jak tu przejadą, tak czterech, pięciu nas ich przejedzie, to nie damy rady. A dobrze byłoby się cofnąć, żeby zająć sobie pozycję przy naszej arcie na przykład. Wtedy na pewno więcej zrobimy. Teraz pytanie, czy uda nam się uciec. Teraz możecie zobaczyć mobilność. Na ulepszonym maksymalnym silniku ten czołg naprawdę jedzie. Okej, okay. Odbite, okej. No to śmieszne. E pięćdziesiąt, no nie uda się nam uciec niestety. Skoda nie wiem ile przeładowuje, około trzydziestu sekund na życie, więc musimy szybko podjechać, żeby jej dać jeszcze jedną peskę, żeby była na dwa strzały. No nie udało nam się, niestety E pięćdziesiąt nas trafiło. Mamy cztery tysiące sto uszkodzeń, pytanie czy coś na ślepo, czterysta trzynaście pospotowane. Mogłem jednak zostać w tej miejscówce, szkoda, bo Skodzianka nam przyjechała w takim momencie, że mnie zaskoczyła naprawdę. Nic starałem się nie łamać, więc szkoda, nasza drużyna troszeczkę też widać nie podziałała, jeśli nas objechali tak fest. Mm, dobrze, więc oczywiście będziemy się widzieć zaraz w drugiej bitewce, mam nadzieję, że ta się wam spodobała i lecimy do drugiej bitewki. Dobra, jest opuszczenie bitwy.
Zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do tej drugiej bitewki, to jeszcze wam zaprezentuję. Mamy siedemset po spocie, cztery tysiące zrobione. Widzę, że nic na ślepo nam nie weszło. Na pewno w tym momencie chyba zaraz... Nie, jeszcze nie możemy odblokować, bo jest porażka, więc trzy tysiące tylko expa. Jak można zobaczyć, troszeczkę byliśmy na topce. Tutaj widzę, że ktoś więcej, ale po spocie ma. pięćdziesiąt T P, też pewnie po mnie. Tak samo siedemset trójka. Po drugiej stronie oczywiście ona grała, więc też coś ma. Niestety pierwsza porażka. No ale żeby nie było, że robię jakieś cięcia i tylko dobre bitwy wam pokazuję, to będzie bitwa po bitwie. Więc zobaczymy, jak teraz nas wylosuje. Mam nadzieję, że na wyższe tiery, dyszki. Niestety los nam dopisał i rzuciło nas na tundr na dziewiątki, ósemki i siódemki. Okej. Yy, czyli trzeba byłoby przejąć inicjatywę tak naprawdę, a na tych tierach może być ciężko. Starałbym się pojechać agresywnie na prawo, no ale wiemy, że ten czołg nie ma pancerza na dziewiątki. Yy, nie będziemy walczyć z siódemkami po prawej stronie, będziemy walczyć z ósemkami, które z, nad bez golda mogą nas planować w jarzmo. I oczywiście te takie niemieckie oczka. Yy, no nie wiem, zobaczymy. No ja jadę w lewo na razie, nie, nie mam ochoty jechać na prawo. Niestety jakby ten czołg miał pancerną wieżę, to by było spoko. A tylko ten buff do, nie wiem tam ile, dziesięć albo pięć milimetrów, które dało tam dwieście trzydzieści, więc możecie teraz powiedzieć, dwieście trzydzieści pod tym kątem to jest max dwieście pięćdziesiąt, no to nie jest dużo. I to jeszcze koleś nas zablokował, szkoda. Yy, dobra, je jedziemy sobie oczywiście, zobaczymy jak będzie, mam nadzieję, że wypadnie dobrze ta bitewka, chociaż żeby wygrać. Nie muszę zrobić ogromnej ilości damage'a, to po prostu chcę wygrać. Bo takie mam dzisiaj niestety... Musi... No musimy wygrać, takie mamy misje, no co mam powiedzieć, no. Jak nie wygramy, to będę musiał walić, aż się uda, no. Setter sobie wjeżdża, tak zwany sweter. Mamy teraz oczywiście, będziemy mieli delikwenta w Charfuturze, więc wjeżdżamy za nimi. Trzeba wjechać za nimi. Aha, okej. Dobra. A, czyli tak sobie... A czy ty możesz... Aha. I zrobił im pozycję na wieżę. Szkoda. Musimy się wycofać, gościu. A, nie mamy żadnego wsparcia. No to jesteśmy w kropce w tym miejscu tak naprawdę. Oj, Boziu, Boziu, Boziu. Nasza drużyna też dobrze pojechała. A nie zauważyłem tego zbyt dobrze. Szkoda. Yy, Pantera próbowała chyba zjechać. Nie wiem, co ona próbowała zrobić. Charfutur ma uszkodzenie krytyczne. No to nam się nie uda chyba uciec. sześćset mu polosowało, ale masakra.
No tutaj ładnie, jeszcze wysnajpione. pięćdziesiąt T P będzie wjeżdżało, to na spokojnie zrobił damage. To jestem zawiedziony tego strzału oczywiście, który musiał mi zadać pięćdziesiąt T P. Tam coś stało, no też tak myślałem. Najlepiej byłoby zagrać teraz dół, jeśli chodzi tutaj gdzie była Panterka i T czterdzieści trzy. Serio, T dziesięć. Dobra, postarajmy się uciec tutaj do tego. Dobrze, Defender, subcio. I Char Future, nie, to, to trzeba tutaj to spuszować. Zobaczymy taranowanie. Pokażę wam w tym momencie taranowanie też.
Still fast as fuck, boy.
Ładnie. Dobra, staranowaliśmy go, więc sobie wycofujemy oczywiście. Aha, arta. Dobrze. Boję się teraz Giesora, który może tu zaraz sobie wjechać i zadać cały tysiąc. No, trzy peski mu wystarczą, szczerze. No i jest Giesor. Dobra, autocelowanie musiałem, bo się już nie umiałem skupić. Okej. Czyli mamy tutaj gościa. Mm, nie. Będzie ciężko. Yy, Defender może w każdym momencie tutaj stać. Yy. No nie, trzeba podjechać, to jest najgorsze. Serio? Gąska mi spowodowała to, że nie mogłem go trafić. Trochę dramat. Zobaczymy, jak będzie. Nie polosowało mi, czy co? A nie. Po prostu on mnie trafił za trzysta pięćdziesiąt, wow. To niezły damage. A i trafił nas. cztery tysiące znowu mamy. No niestety ciężko było tutaj walczyć. Yy, udało mi się uciec niby z tego miejsca. cztery tysiące znowu mamy uszkodzeń. Nie wiem, czy to będzie wygrana, czy porażka. Mam nadzieję, że uda się to wygrać. Najgorsze jest tutaj, że medy sobie porobią naszego pewnie, no... Chrysler teraz został na E pięćdziesiąt, więc to będzie ciężko to porobić. Tak samo został E siedemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt T P, który nie wiem, czy go puśnie. Powinien go pusznąć, bo ma go na dwa strzały i szybciej przeładowuje. No zobaczymy, jak będzie. Widzimy się oczywiście w kolejnej bitewce za chwilę, bo są szybkie bitwy, więc szybko, żeby wam pokazać trzy bitewki.
Ta, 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 masakra, znowu porażka. Ta, ta, ta. Dobrze, widzimy się już oczywiście po drugiej bitewce. Niestety porażka, nic z tym nie zrobię. Mieliśmy taką znowu drużynę, która no nie chciała pomóc, więc no porażka niestety. Może w trzeciej, w trzeciej bitwie uda nam się y, zrobić te sto trzydzieści jeden tysięcy i odblokować te E pięćdziesiąt M, y, mieć już z głowy, powiedzmy ten czołg. Może mi się uda pierwszą markę w końcu też na nim wbić. Nie wiem, myślałem trzy marki na nim wbijać, tylko no niestety jak teraz są, zawsze jak są te linie drzewkowe, to naprawdę ciężko się gra tymi czołgami. A jak każdy wie, na E pięćdziesiąt są duże wymagania, a tym bardziej chyba wzrosną, jeśli dobrze mi się wydaje, bo znowu będą ludzie grali lepsi i gorsi, więc no powinny wzrosnąć jak zwykle. No a maraton jak jest zawsze, to jest gorzej, jeśli chodzi, bo zawsze marki spadają. No ale mam nadzieję, że chociaż jedną markę wbiję i będę mieć z głowy ten czołg, może się trzy yy, ubzduram i wbiję. Ale jak widać cztery tysiące dwieście dwadzieścia trzy po spocie albo po gąsce. No, drużyna nie pomogła. Nasze ósemka i trzy siódemki zrobiły zero, Arta no też troszeczkę nie podziałała, więc no można sobie zobaczyć różnicę z przeciwną drużyną na przykład. Jest różnica na pewno, no u nich były osoby, które coś na pewno zrobiły w tej bitwie, więc dobrze, idziemy do trzeciej bitewki, mam nadzieję, że się uda, zrobimy chociaż jedną tą misję, wygraj bitwę, żeby te dwie apteczki głupie dostać. No i życzcie mi powodzenia, piszcie te komentarze, <laughs> liczę, że wydropi mi dobrą drużynkę. No i rzucił nas na ósemki, mamy Westfield, trzecią bitewkę, typa cztery heavy przeciwnej, więc chłopaki będą mogły sobie farmić, mam nadzieję, że to nie będzie Farming Simulator z typa cztery heavy strony, tylko że my będziemy farmić. Ja se pojadę, no chciałbym za, a, bardzo agresywnie zagrać sobie prawą stronę, no ale znając życie, no może mam nadzieję, no, miejmy nadzieję, że będą ogarnięte osoby u nas w drużynie i zagramy to naprawdę dobrze, tą prawą stronę. Nie wiem, kliknę sobie Burejsuce, że jej pomogę, żeby chociaż coś zrobić. Buresuki mają chociaż jaką jedną markę? Nie wiem, czy mają jedną markę. Nie widzę. Zastanawiam się też, czy na turbosprężarkę, jak miałem ten pierwszy silnik, czy za niego nie załadować. No ale według mnie chyba się nie opłaca. Yy, bardzo ładnie ruszamy. Oczywiście są szybsi, szybsi od nas, jeśli chodzi o moc na tonę. No ale takiego Lansa na C już wyścigniemy, bo mamy sześćdziesiąt maksymalną prędkość, a Lancer chyba ma pięćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt, dokładnie nie wiem. Ja wiem, że będziemy na, na ekranie, no wam zademonstruję. Yy, jeśli chodzi o ich plutony, to tego Isu bym się obawiał, bo chłopak sam może gdzieś... Nie, on będzie tutaj raczej stał, więc yy, w tym miejscu na pięć, więc no raczej na spokojnie. Yy, Okej. K P Z spotuje chyba, mam tak zrozumieć, więc spoko. Mógłby spotować bardziej to agresywnie. No ale dobrze, więc jedziemy sobie pod górkę oczywiście, mam nadzieję, że będzie spoko. Yy, czy nasi coś wyspotowali? Jak widzę na razie nie, więc nie musimy się obawiać zbyt dużej ilości czołgów. Yy, Okej. Zastanawiam się, czy przejechać, ale tutaj nawet... No dobrze byłoby przejechać, bo tam jest te pięćdziesiąt cztery.
Mamy prędkość, więc wykorzystajmy ją. Burasuka. Dobra, na razie nie ma spota, tu są krzaki, linia krzaków, więc spota już chyba raczej nie dostaniemy. Lorka, T pięćdziesiąt cztery, nie mają arty, co jest najważniejsze, więc możemy tutaj podziałać sobie z Lorką oczywiście, bo Lorka zaraz pufnie pewnie, bo jest na openie, więc no, na spokojnie. Jeszcze nasz frag za dwadzieścia osiem. Teraz tylko T pięćdziesiąt cztery sobie sfarmić. Ładnie. O kurde, to był, nie był dobry pomysł. Ale on strzela A P kami, więc mamy o tyle przewagę. Ładnie. Mm, tu, żeby móc podjechać sobie do rywali, to byśmy musieli... To by musiało poci-, przycisnąć na pewno. E pięćdziesiąt może swobodnie przebijać sobie. Ładnie, czterysta dwadzieścia dwa. Drugą E pięćdziesiąt, o to mi chodziło oczywiście. Yy. Chyba trafiliśmy, tak, trafiliśmy na pewno. Yy, tym A M X-em musisz podjechać, tak, tak, bo tam jest gościu. No, jest gościu. Mamy gąskę, okej. T cztery cztery. On nas przebija najgorzej. No i jeszcze nas spotuje. To jest... Nie, nas spotuje, no, spotuje. Masakra. Ej, dobra, mamy troszeczkę życia. O, jest, mamy go. Jest bardzo dobrze. Jest, bardzo ładnie trafiony. dwa tysiące, mamy tysiąc po spocie, jest, powiedzmy, że nawet dobrze. Ładnie, trafiony idealnie w garnek. Nie ma arty, więc liczę na to, że... No, nie zostaniemy tutaj o takiej ar-, Nie, wszystko jest wyspotowane, zarąbiście. Jedziemy po prostu. Jezu, gdzie to poleciało? Ja chciałem go... Ojej, zlamiłem to w pa... Bardzo, bardzo źle to zrobiłem. Jestem z siebie niezadowolony. Mogłem przycelować bardzo dobrze. No i skiepściłem to, niestety. Pomogę ci, gościu. Jedź, jedź, jedź. O to chodzi, żeby teraz jechać. Trzeba jechać. Bo nie, nie zrobimy damage'a, chodźcie. No, nie mogę jechać. No jedźcie, ma, mają dwieście życia, no. Jedź. Go. Kurde, hopy. Wy myślicie, że ja nie wiem, mam miliard życia. Jedź, pomogę ci. Te isły suki wyspotuje się jeszcze. Się boję tak jechać, bo kościół mnie trafi i jest po mnie, no. O, patrzcie, gdzie jest T dziewięćdziesiąt pięć w ogóle S. Dawaj, dawaj.
Bardzo ładnie, czterysta siedemnaście, będzie chłop dostawać. Bardzo dobrze. Tam jeszcze Su jest. Ładnie, polosowało mi. Jeszcze suka jest. O to chodzi, żeby Su trafić. O, i bardzo ładnie. Mm, tylko tam będzie dostawać. Kurde. Słabo, słabo. Ale za siedemset wyrwał. Ładnie. No i mamy tak naprawdę zbyt dużo damage'a teraz nie mamy. Trzeba to zrobić, przycisnąć, co tam jeszcze się świeci, czyli A M X-a i typa. Niestety oni nie mają zbyt dużo życia, więc teraz L T jak dobrze podjedzie w tempo, to no zbije sobie te, te czołgi. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze jeden strzał oddać w tej bitwie, ale jak z tego widzę, damage'a dużo nie zostało. Zaraz wyjadą na A M X-a, właśnie to robią, więc no musimy pozostać przy tym, że mamy ponad cztery tysiące łączonego, trzy tysiące dwieście damage'a, może jakiś strzał na ślepo, ale nie wiadomo, czy tego Evena na przykład weszło z damage'em, więc no wszystko jest możliwe. Yy, Okej, tu jest górka, więc raczej nic już nie zrobimy z damage'em. Jeszcze skracam sobie na lewo specjalnie, jakby on miał ten I S M wjeżdżać pod górkę, ale z tego co widzę, on z niej zjechał, więc raczej już nic więcej nie zrobię. Ładna bitewka ostatnia, wygrana, to jest najważniejsze. Też przeczekałem trochę, ale głupotą dla mnie było od razu puszowanie, jak widzieliście to co odbijałem, to co za zero w gąski mi wchodziło. Yy, Z mojej strony to trochę głupota była, ale też zaryzykowałem i udało się, tak? Udało się, troszeczkę po spocie nam się zrobiło. Może gdybym nie przycisnął od razu, bym poczekał, to może oni by nam ich spotnęli, bym zrobił może dwa, trzy strzały więcej, nie wiadomo, nie dowiemy się tego nigdy praktycznie. Więc trzy, prawie sześćset pięćdziesiąt uszkodzeń mamy, tysiąc trzysta spota, bardzo ładny wynik, prawie pięć ka łączonego. Yy, na razie mam, według mnie nie są to jakieś wybitne średnie na tym czołgu. Yy, mamy ładny, ładny rezultat, oczywiście będziemy sobie, yy, zaraz wam pokażę średnie, najpierw sobie odblokujemy, żeby mieć już odblokowany ten czołg, jest super, za chwilę będę go kupować oczywiście pod odcinkiem, po odcinku, przepraszam, nie pod odcinkiem, tylko po, no combat mniejsza. Yy, więc zaprezentuję wam oczywiście średnie, bo nie wiem czy pokazywałem, raczej nie. Mam trzy czterysta czterdzieści dwa, próbuję oczywiście zrobić trzy i pół tysiąca. Uda się, będzie super, w trzydzieści pięć bitew mam na razie takie, nie wiem ile mam marki szczerze, sześćdziesiąt trzy procent, czyli tak naprawdę po następnej bitwie jak zrobię pięć ka łączonego pewnie mi wskoczy pierwsza marka, więc jest spoko. Yy, no i mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Wiecie co robić, komentujcie, łapkujcie, nowe osoby zapraszam do subskrypcji, jeśli ktoś jest chętny. No to zawsze dla mnie coś nowego. Łapki jak będzie dużo, to zawsze będziecie mieli częściej te odcinki, to zawsze dla mnie taka motywacja, jak dla każdego twórcy ta łapka to zawsze jest motywacja, więc mam nadzieję, że wiecie, no napiszcie komentarz dotyczący tego czołgu, oczywiście tych bitew, sorry, że przegrane, ale czasami tak jest, więc żegnam się z wami do następnych odcinków, na razie, cześć, bye!